Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Witam Was w tym kolejnym pięknym dniu. Co prawda śnieg topnieje, ale dalej czujemy klimat świąt. A dlaczego? Dlatego, że zaczyna się kupowanie prezentów. Listy już mamy zrobione. Jadę dzisiaj właśnie do galerii w Katowicach po to, aby z moją przyjaciółką Karoliną, którą na bank znacie jeszcze z wcześniejszych lat, bo nagrywałyśmy razem vlogi, nagrywałyśmy razem live'y, robiłyśmy na story, nawet jakiś filmik na Instagramie, dodałyśmy, jak śpiewamy, yy, więc <laughs> na pewno Karolkę znacie. No i co chciałam powiedzieć, że jedziemy właśnie razem do Katowic dzisiaj, e, poszperać e, w sklepach, poszukać ciekawych e, prezentów. Ja w ogóle muszę uzupełnić kalendarz adwentowy, o czym na pewno wiecie, więc na bank dzisiaj kupię wszystkie pozostałe prezenty. No, e, pociąg się spóźnił, dlatego i ja zdążyłam na niego. <laughs> Tak, bo jeszcze dzisiaj nagrywałyśmy parę ciekawych rzeczy na naszego Instagrama, więc oczekujcie śmiesznych, życiowych reelsów. Nie weszłam do Reserved w Katowicach, bo już jestem na miejscu, czego Wam nie powiedziałam, i zobaczyłam takie zarąbiste e, komplety dresowe i zrobię mojej mamie niespodziankę. E, kupię nam po takim komplecie i w tych dresach będziemy piekły świąteczne ciasteczka w tym roku. Będziemy tak super pięknie wyglądały. E, no, powiem Wam, że dresy są super, a są teraz na promocji. E, można je kupić za czterdzieści dziewięć złotych, także mega. Muszę sobie poprawić maseczkę, bo mi spadła, jak zaczęłam mówić. Macie też taki problem, że wam maseczki spadają z nosa? <laughs> Kochani, wyszłyśmy właśnie z galerii. Jesteśmy obładowane na maksa. Mam pełną torbę z Reserved. Mam jeszcze jakiś ostry sos dla Kevina, który kupiłam w Kuchniach Świata. No i idziemy na świąteczny jarmark oraz do Aioli na pysznego burgera, bo jesteśmy obie głodne. A w sekrecie Wam powiem, że jest godzina osiemnasta, a ja jeszcze nic dzisiaj nie jadłam. Także nie świecę przykładem. No ale jestem przynajmniej z wami szczera, co nie?
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my Heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Here we go. All right. Dance, dance, Now this Christmas, we're gonna dance. We're gonna okay? dance, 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 Come on. Dance. We're gonna dance, dance, have a good time. Dance, dance, all night long. We're gonna dance, dance, and have a good time. I think Santa's gonna.
Haha, wczoraj Paulina witała się z wami pierwszy raz. E, gdzieś około siedemnastej, osiemnastej, a dzisiaj ja pierwszy raz witam się z wami. Jest godzina dziewiętnasta piętnaście. No cóż, są takie dni, w których nie mamy kiedy nagrywać. Bywa. Ale y, braki w nagrywaniu dotyczą tylko mnie, ponieważ mam nadzieję, że Paulina da popis, ponieważ pojechała razem z koleżanką do Katowic na zakupy, nie wiem czy prezentowe, czy po prostu tak sobie pojechała, aby spędzić razem czas, bo dawno się nie widziały z tego co wiem. Więc, o Jezu, czemu ta poduszka tak leży dziwnie? O. Więc nie hałasuj, proszę cię. Więc mam nadzieję, że materiału będzie miała dość sporo, więc mi przypadnie w udziale nagranie tylko kilku scen. I muszę wam powiedzieć, że jakieś pół godziny temu yy, zadzwoniła do mnie z informacją, że jutro jedziemy do Warszawy, kochani. O dziesiątej pięćdziesiąt mamy pociąg.
Więc muszę się dzisiaj spakować, ponieważ jutro o godzinie piętnastej będę w Warszawie. Jakie to życie jest niespodziewane i zaskakujące. Myślałam, że jutro będzie dzień jak co dzień, a tu proszę bardzo, Warszawa. I to taki niespodziewany wyjazd. No, bo zapomniała mi powiedzieć, taka córka.
No i moi drodzy, kończę spotkanie z Karoliną, jadę do domu. Bardzo się cieszę, że się spotkałyśmy, bo to jest taka moja najszczersza przyjaciółka prosto z serduszka już od y, czwartej klasy podstawówki.
Tak.
Czyli od kiedy miałyśmy ile lat? dziesięć? jedenaście?
No, coś takiego.
Poznałyśmy się, jak miałyśmy dziesięć jedenaście lat yy, i do tej pory przyjaźń nadal trwa, więc bardzo się cieszę i mega to doceniam.
O.
E, no i Karol jedzie teraz do domku, e, ja czekam, aż do pociągu wsiądzie Kevin i też jedziemy do domu. Ja to się potrafię w życiu ustawić. E, wyszła stąd Karolina i przyszedł na miejsce Karoliny Kevin.
Magia, co kupiłaś?
Nigdy nie jestem sama. Co kupiłam? A kilka ciekawych rzeczy, o których powiem w domku.
O, zaraz zobaczymy.
No ile wydałam?
Ulala.
No co tam masz? A, Reserved.
Pięć stówek.
No pięć stówek wydałam w Reserved. Ale y, mam tam rzeczy nie tylko dla siebie, mam tam rzeczy do kalendarza adwentowego i mam niespodziankę dla mamy, taką zarąbistą.
Ale dużo rzeczy.
Patrz, jak kupiłam dresy, komplet dresowy w takie ciastka. I będziemy w tych ciastkach, w tych kompletach, no tak, no właśnie.
Piec ciastka.
I to taki prezent dla mamy, także dzisiaj nie będzie losowała kalendarza adwentowego, dostanie te dresy. Co ty na to?
A mi co kupiłaś?
Tobie? No sos, który chciałeś.
Zajebiście. A nie mogę przeklinać.
<laughs> Nie, no dobra, zajebiście, to nie jest przekleństwo.
Ale duży.
Już nie przesadzajmy. No ja myślałam, że to taki malutki sosik będzie, jak mi go wysłałeś, on taki ogromny jest.
No i dobrze, bo to do wszystkiego jest, a to na ziemniaki jem.
Serio? A ty, ty jadłeś już go?
No, bo taki podobny jest w Biedronce, tylko ludzie pisali, że ten jest lepszy i że w kuchni świata.
A, że podobny to jest, tak? To w Biedronce.
Tak, tak. W Biedronce jest mały za dziesięć złotych.
No co to, ten był za dwadzieścia sześć.
No właśnie. Dlatego ci prosiłem, żebyś go kupiła. Dziękuję bardzo.
Ale chciałeś, chciałeś mi zrobić przelew, a to tylko dwadzieścia sześć złotych jest.
Kupiłem ci chrupki.
Dzięki. Tak w zamian.
Dwie paczki i słonecznik.
Subcio.
<laughs>
He, he, he. A nie, to się inaczej robi, sorry. Ho, ho, ho! Czy się...
Ho, ho, ho.
Mikołaj! Tata to robi lepiej. Znaczy, nie, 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 to nie tata był. To był Mikołaj.
No, no pewnie, no co ty to gadasz?
U mnie. Nie, nie tato.
Co ty gadasz jakieś głupoty?
Przepraszam. Y, zrobię ci... Zrobię ci... <laughs> Nie umiesz robić ho, ho, ho?
Nie.
To, to, to chyba zabrzmi jak hał, hał, że pieski się zleciały, jakby to dla nich prezenty były.
Ale co, no bo Paulina powiedziała, że mam usiąść nagrywać, bo jakieś prezenty są.
Ej, no przestań! Na głowę nie trafisz, ale do rogu może tak.
Lunka czeka na prezenty. <laughs>
<laughs> Ja myślałam, że mi chcesz rogi rzucić.
Nie, chciałam pokazać, że Lunka czeka na prezenty.
No ewidentnie. E, dobra, dzisiaj nie otwieramy kalendarza adwentowego, bo wydałam za dużo pieniędzy na prezent pojedynczy dla mnie i dla ciebie. Taki, taki dla mnie i dla ciebie prezent to jest. I wydałam na niego za dużo pieniędzy, więc dzisiaj kalendarz odpuszczamy i wyciągniemy po prostu z wora to, co ja kupiłam. Dla ciebie to jest niespodzianka, więc git. Dobra? I to będzie po prostu jako dwa prezenty. Wiesz, o co chodzi? I tylko cztery będę musiała dołożyć.
Jakieś nowe zasady są tutaj wprowadzane.
<laughs> Trzeba zaskakiwać!
Nie, ty miałaś sześć prezentów kupić.
No, ale ja cztery mam i cztery dołożę, a to, co teraz wyciągnę, będzie jako dwa prezenty, czyli razem sześć. Czaisz? No bo za dużo pieniędzy wydałam, a to jest super rzecz. No ale czaisz, o co chodzi?
No.
Dobra, najpierw haul zakupowy. <laughs> Kupiłam sobie taki sweterek w Reserved. Na pewno ci się podoba taka dzianinka.
Na pewno.
No, i taki sobie kupiłam. I on był na promocji.
No, oki. Lunka, chodź, chodź.
Za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Taki se super kupiłam.
No.
Y, tu mam prezent do kalendarza, prezent do kalendarza i haha, prezent na dzisiaj. Jesteś gotowa?
No.
Dzwonki proszę!
Ja nie mam.
<laughs> Nie masz? Tada! Pierwsza rzecz.
No.
Ty to widziałaś już?
No ale nie, ja nie widziałam, ale zastanawiam się, jak my się tym będziemy dzielić.
I, nie, słuchaj. I druga rzecz. I to jest taki... <gasps> Komplet? Co się tu stało? Czemu to ma plamę? Ja tu nic nie mam, co mogłoby go poplamić. Ja wiem, ta torba może przemokła od spodu. Trzeba to wyprać, co?
No.
Dobra, ale tu mam jeszcze takie.
Aha!
I takie!
Dragosa.
<laughs> I to są, słuchajcie, dresy w ciastka. I ja sobie pomyślałam, że my to ubierzemy, jak będziemy piekły ciastka. No powiedz, że nie zarąbiste.
Zarąbiste, dobra.
Świetne to jest. Jak to zobaczyłam w sklepie, mówię, Boże, musimy to mieć.
Super. <laughs> Ale kupiłaś mi M-kę?
Tak.
Dobrze.
Świetne są naprawdę i powiem ci, były na promce, no ale w sumie za wszystko zapłaciłam dwie stówki, no bo wiadomo, że za darmo to nie jest, nie?
No.
No i powiem ci, no rewelacja.
Super. W jakim sklepie to było?
Super to wygląda. W Reserved. I najlepsze jest to, że Karolina powiedziała mi, że ona, bo ona w Reserved pracuje.
Nie widziałam tego. Aha.
Co prawda zniżki pracowniczej mi nie dała, <laughs> bo miała za mało, Ale y, powiedziała mi, że y, w Wodzisławiu te dresy są w normalnej cenie, a w Katowicach były przecenione.
No co ty gadasz?
To mówię, to muszę brać dzisiaj, bo jak się będę zastanawiać za długo, to może się okazać, że albo ich nie kupię, albo je kupię po osiemdziesiąt, po dziewięćdziesiąt złotych za sztukę.
No. No, no, no.
Y, za jedną rzecz.
No, no, no.
A to są cztery, no to wydałabym kupę kasy. No więc yy, kupiłam, no ekstra.
Super są. Takie świąteczne, takie świąteczne, ale tak, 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 tak.
I takie ładne, nie? Takie ładne. Także taka niespodzianka na dzisiaj dla nas.
Dobra, no to dobra, no to z racji tego, że ty w sumie nam zrobiłaś kalendarz adwentowy, to ty możesz iść po worek i jeden prezent jest dla ciebie, tak? Dobrze to jest? Dobrze to wtedy będzie, czy nie?
No tak.
Tak? Ale to wtedy jutro też, też prezent będzie dla ciebie, tak?
Wtedy tak. A wtedy... No możemy tak zrobić. <laughs>
Że dwa dni, że dwa dni prezent,
Dwa dni ja mam święto. <laughs>
że dwa dni prezenty ty dostajesz, tak?
Ale musicie otworzyć, bo jutro was nie będzie.
Ej, Drago! Spadaj z tych dresów!
Nie, nie, nie!
Drago, spadaj!
Jutro was nie będzie, nie?
No jutro nas nie będzie, ale to rano otworzymy najwyżej.
Rano będziemy jeszcze. No to rano otworzymy na, szybci-, na, na, na szybkiego.
No, rano będziemy. Dobra. No i subcio. Jak ostatnio. No i subcio. I tam mam jeszcze kilka prezentów do kalendarza, więc uzupełnię.
Dobra. D-
Uzupełnię brakujące yy, worki.
Dobra.
Mam nadzieję, że dobrze wyciągnę. Jezus, Luna, to znowu nie dla ciebie!
To był ślizg! To był ślizg!
To znowu nie dla ciebie! To ja chcę. To ja chcę.
Ale ty...
Nie, dwa wzięłam.
No...
Nie, to, nie, to jedno.
Kurczę, bo ty jakoś tak na wyczucie bierzesz zamiast po prostu tak o.
Dzisiaj sobie tak pozwoliłam.
I wczoraj też.
Nie. Nie, wczoraj wzięłam normalnie.
Co masz?
I widzisz, i w tym roku też się kłócimy o kalendarze. <laughs> Nie no, żartuję.
Co masz?
No ja wiedziałam, że ja to muszę wyciągnąć, bo to, bo to było specjalnie przeznaczone do mnie po prostu. To było do mnie, no powiedz, że no było.
Tak.
Więc dobrze, że to wyciągnęłam.
To było kupowane z myślą o tobie.
Tak, dziękuję ci bardzo, bo ja dzisiaj oglądałam też takie w Reserved podobne z jakimiś takimi miśkami i w Home and You, nie, to jest w House'ie.
A chyba, ale to nie jest reserved?
I w Home and You widziałam takie piękne, takie piękne, ale mówię nie, bo mama pewnie kupiła.
O.
Serio?
Nie mama, tylko tata.
Tata to kupił.
Tata powiedział, no.
O, fajny jest i, i dziękuję bardzo, bo ostatnio w sumie jak e, miałam miesiączkę, to nie znalazłyśmy mi termosa, Te, termoforu.
No, nie. Tak, nie mieliśmy czasu.
No, więc e, zostawię go sobie gdzieś na wierzchu. <laughs> Dziękuję bardzo. I teraz e, kosmetyki. I to otwieramy i ja i ty.
Dobrze. I ja duży. Ja dzisiaj duży, bo ty miałaś na, bo ja miałam wczoraj na pewno mały. Tak mi się wydaje.
Tak, tak.
Chyba. <laughs> Dobra, ale no to jak już tu jesteś, to jak ja już trzymam aparat z tej strony, to piętnasty.
Dzisiaj piętnasty, nie?
O, truskawkowy żel pod prysznic. Kozackie.
Cały rok się możesz kąpać.
<laughs>
Czemu cały rok?
No bo tyle
Tyle, że...
Aha, dobra.
żeli, płynów do kąpieli.
Myślałam, że tym dzisiaj, że ładny zapach i że mam nim pachnieć co wieczór.
Mhm. Taki truskawkowy.
Ale y, nie aż tak bardzo. Myślałam jakoś, że to będzie taki intensywniejszy zapach, jakoś tak nie wiem.
No truskawka. Oj!
O, ty możesz mieć coś fajnego. Możesz mieć coś lepszego niż ja. Jakąś maskę albo na, do twarzy, albo balsam na usteczkę. Ja ci zazdroszczę chyba. No balsam do ust.
Grejpfrutowy balsam do ust.
No balsam do ust. No nie.
Ale ty miałaś już jakiś balsam, nie?
No dwa mam, arbuzowe i kokosowe.
No. No to ileż można mieć balsamów do ust?
Nie, ten możesz mieć, bo mi ten nie pasuje chyba. Zapach. W sensie, yy, no grejpfruta lubię, ale zapach grejpfruta niekoniecznie.
Ale bardzo intensywny, nie?
Mhm. Bardzo ładnie pachnie, ale wolę yy, kokosowy i arbuzowy.
Okej. No i co, to tyle już odcinka? Kończymy na dzisiaj?
Nie, mam dla ciebie kolejną niespodziankę. Jutro o dziesiątej pięćdziesiąt mamy pociąg do Warszawy.
Tak, ja już to widzom powiedziałam, żeś mi załatwiła jak ta lala.
Ja cię załatwiłam?
Powiedziałaś mi na ostatnią chwilę o godzinie dziewiętnastej trzydzieści.
Ale ja też tego nie wiedziałam.
No to jak ty tego nie widziałaś?
No, ja pomyliłam dni po prostu, bo tam na zaproszeniu jest yy, dzień, ale potem jest godzina i mój wzrok powędrował najpierw na godzinę i ja myślałam, bo tam jest po prostu osiemnaście samo i ja myślałam, że to osiemnaście to jest data i to się okazało, że to jest na osiemnastą godzinę, a nie osiemnastego.
Dlatego kończmy to, bo trzeba zmontować, walizkę spakować, bo ja jeszcze nie spakowałam.
Ja też nie, no kiedy jak mnie nie było.
Ja pranie składałam.
Więc kochani, dziękujemy za to, że byliście z nami w tym odcinku. Mamy nadzieję, że się Wam on podobał. Oczywiście jak zawsze subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale i córko!
O matko, papa, kochani.
Bye! Co prawda skończyłyśmy nagrywanie odcinka, jestem już w toalecie, rozbieram się do kąpania, ale przypomniało mi się, że nie nagrałyśmy świątecznych skarpetek, więc pokazuję Wam, że dzisiaj mam na sobie świąteczne skarpety, więc challenge jest zaliczony. Na ostatnią chwilę, ale dalej mamy piętnastego grudnia, więc pokazuję Wam moje dzisiejsze skiety. Hehe.
No i kochani, skończyłam montować i w ostatniej scenie w filmie, który wysłała mi Paulina, było zaliczenie challenge'u, czyli jej skarpetki świąteczne. No to teraz przyszła kolej na moje. Zaliczone!
Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas. Don't you know?